No jeszcze nie wszedłem na szlak, a już to ładnie wygląda. Co nie? Ładnie, ładnie. No a my idziemy tutaj na ten Cala Luna. Dwie godziny. Tu jest też całkiem ciekawa plaża. Ale my nie na nią. My na tą co dwie godziny trzeba iść. Lecimy! To jest jakaś grota. Zobaczmy ją. A, ja wiem. Bo ja wiem. Tam można wchodzić dalej. A tu też. A. Nothing special. No tu jest fajne okienko. No tu jest pełnowartościowy trekking, muszę wam powiedzieć. Więc to jest niezła plaża, że trzeba tak się mocno nadeptać na nią. Dwie godziny to przecież nie mało w jedną stronę. No, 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 to musi być chyba jakiś skarb. Czyżby to była moja plaża? Aj, czuć już wspaniałością! No, zbliżamy się. Zbliżamy się, zbliżamy. No i chyba jesteśmy. Na to wychodzi. Tu jest jakaś chatka puchatka. O, tu kotki są. Miau, coś ty kotku miał. I teraz lewa, prawa, lewa jego mać. Idziemy tam. A tu są takie klimaty. Takie klify. Zobaczcie. Klify, klify. Z taką wyślizganą skałą. O, tam są nawet jakieś te groty. Idziemy zobaczyć. Idziemy luknąć, co tam jest. Co się tam chowa? Ale widać, że to jest toaleta bardziej niż mieszkanko. O, może stąd sobie jakąś taką facią. O, popatrz, fajnie stąd. No, stąd jest widoczek fajny, popatrzcie. No, obstrykam focie.
No powiem wam, że magia to się dzieje, jak się stąd wychodzi, patrzcie. Tak niby niepozornie. A już widać. Widać, widać. Ładne kolorki. No, fajna miejscowa rzeczywiście. Ładnie. Zobaczcie, jakie śmieszne są te skały, takie ponacinane. Śmiesznie to wygląda. Naprawdę. No i co, idziemy dalej szukać jakichś fajnych grot, co nie? Może coś znajdziemy jeszcze fajnego. Idziemy, idziemy. Jak znajdę, to oczywiście wam pokażę. No, tamta przed chwilą to była pikuś, pikuś grota. Patrzcie na tą. Ta jest przepotężna. Naprawdę jest duża. Idziemy zobaczyć, co tam się kryje. Na końcu. Chyba jakichś dźwiedzi tu nie ma, co? Nie. No i to wszystko. No, nic specjalnego tym razem, a stąd? Ech, też nie najlepiej. No cóż, tak to czasem bywa, nie zawsze jest fajnie, nie zawsze. Ale to w moich nogach są wszystkie porażki, że tak powiem. Nie w waszych, więc spoko luz. Tu jest ta wielka taka, a tu jest taka trochę mniejsza. No w ogóle to jest tak ciekawie, muszę wam powiedzieć. Jest tu gdzie połazić. Aha, to jest tylko taka jamka. Osłonięte przed wiatrem. No, też fajne. Ej. Popatrzcie, jaki fajny widoczek stąd. No, a tu jest trzecia, chyba największa, zobaczcie na to. To jest gigant jakiś. Naprawdę to jest wielkie. No duża, duża, wam tyle powiem, że ta jest duża, nie? A reszta już chyba, chyba już nie do zaliczenia jest. O, ja tutaj bym musiał się już kąpać. Poszliśmy w tą drugą stronę, ale tu jest taka super wspinaczkowa ściana. Ale bez sprzętu to my tutaj nie damy nic rady.
No zobaczymy, powspinamy się jeszcze trochę. I oczywiście jak będzie coś ciekawego, to nie omieszkam wam o tym powiedzieć. No tu jest tylko taka fajna skałka, ale żeby się tam wczłapać, to trzeba by było najpierw w ogóle zejść, a później się wczłapać. No a no, gdyby była w słońcu, tak jak tu jest, to może by mi się chciało, ale jak jest w cieniu, to mi się nie chce. Aha, no i tutaj jest jeszcze widok na tą plażę. O, tak stąd wygląda. No też spoko. No, miło, miło. Czyż nie? Nawet trochę ludzi jest. Raz, dwa, trzy, cztery. To nie jest mało. Słoneczko zaszło już za horyzontem, to czas najwyższy stąd spadać. See ya! Patrzcie, ile tu tych krzaków jest. Kto wie, co to jest? Zdaje się, że to szatańskie ziele. Oj, panie, ile tu jest zabawy. <laughs>